Hej! W dzisiejszym video robimy pełną okładkę z grzbietem i z tyłem na książkę z kategorii Self-Help, czyli poradnik. Będzie to redesign do książki Atomic Habits opublikowanej przez brytyjskie wydawnictwo Penguin. To, co tu widzicie, to oryginalna okładka. A my zrobimy coś całkowicie innego, coś bardziej kolorowego. Jako że okładkę tą zrobiłam ponad rok temu, teraz będę ją odtwarzać na potrzeby stworzenia video, by pokazać krok po kroku, jak to zrobić. Działamy znowu w Canvie, gdyż tą okładkę akurat da radę zrobić tylko w Canvie, a na pewno wielu z Was używa tylko Canvy. Rozmiar to 278 na 198 mm, gdyż taki rozmiar ma oryginalna okładka. Jeśli jest to książka na Amazon KDP, najpierw musicie ściągnąć template okładki z KDP i nakładamy template na canvas i przygotowujemy grzbiet. Ominę ten etap, gdyż tą okładkę tylko odtwarzam, więc wiem, jakiej szerokości mam grzbiet, tylko go skopiuję z oryginalnej okładki. Najpierw zmienię kolor tła. Podam kody kolorów, jeśli komuś by się miało przydać. Jako że odtwarzam zrobioną wcześniej okładkę, to Canva mi tutaj będzie pokazywać wybrane przeze mnie wcześniej kolory, co jest bardzo wygodne. A więc na tej okładce chcę mieć granatowe tło i żółty grzbiet. Do okładki na poradnik o tematyce rozwojowej potrzebujemy nowoczesne czcionki. Użyję tylko czcionek bezszyfrowych. Nie powinno się używać więcej niż dwie, maks trzy różne czcionki na okładce. Wrzucam najpierw pole tekstowe na tytuł, nie, na imię i nazwisko autora. Nazwisko autora idzie na samą górę. Tytuł będę mieć w dwóch osobnych polach tekstowych, dlatego że będą one wyglądać zupełnie inaczej. Teraz to pole tekstowe kopiuję. Oprócz tego będziemy mieć jeszcze tagline.
Wklejam. Wygląda tragicznie na razie, ale zrobimy z tym porządek. Ok, teraz pozmieniamy kolory i czcionki. Na moją okładkę wybrałam trzy czcionki, które dobrze ze sobą grają. Będę od razu Wam podawać nazwy. Imię i nazwisko autora to czcionka Montserrat, ale najpierw zmienię kolor. Na razie na biały. Zmienię także litery na drukowane, potem dostosujemy rozmiary. I przede wszystkim jeszcze nie chcę mieć tej czcionki pogrubionej. Automatycznie wrzuciło mi pogrubioną czcionkę i zmieniam na Montserrat. To, co jest jeszcze ważne w przypadku okładek, to żeby dostosować odstępy między literami, a nie zostawiać ich automatycznie zrobionych. Teraz zajmiemy się tytułem. Jeden wyraz tytułu będzie żółty, a jeden biały. Dzięki temu dodajemy hierarchii do tekstu i taki tekst łatwiej się czyta. Druga część tytułu to będzie inna czcionka, Futura. Eksperymentuję z letter spacing. Możliwe, że jeszcze później to pozmieniam. Teraz zajmiemy się tagline. Kolor zmieniam na biały i użyję tej samej czcionki, co na imię i nazwisko autora, czyli Montserrat.
By wprowadzić jeszcze więcej hierarchii tekstu, by tagline się łatwiej czytało i można było ważne słowa wyłowić, Tiny Habits zaznaczę na żółto. Dzięki temu blok tekstu wygląda znacznie ciekawiej. Ok, tekst na froncie okładki wygląda już fajnie. Teraz plan mam taki, by na dolną część okładki wrzucić grafikę. Grafika była wyszukana w Canvie, w Photos, ale nie mogę jej teraz znaleźć, więc po prostu skopiowałam ją z gotowej okładki i wklejam. Było to zdjęcie z tłem. Tło usunęłam i dodałam niebieskie światło. W Canvie nie można użyć soft brush, czyli miękkiego pędzla jak w Photoshopie czy Procreate, by dodać światło, ale możemy w Elements wyszukać Blue Light i dodać na warstwie poniżej. Na przykład sprawdźmy to. I takie światło, możemy sobie dostosować jego transparency. To, co widzę, że muszę jeszcze zrobić, to przesunąć grafikę z czaszką na warstwę poniżej, dlatego że zachodzi mi na tekst. Ok, teraz, żeby moja grafika wyglądała jeszcze ciekawiej, wkleję tutaj kolejną grafikę, którą dodam pod czaszką. Była ona wyszukana w Elements, ale teraz już jej nie znajdę, więc po prostu wklejam z gotowej okładki. Trochę tutaj pokombinuję, kopiuję ją, żeby dodać też z drugiej strony. Pokażę zaraz Wam już gotowy efekt, żeby zaoszczędzić Wam czasu na moje kombinacje. Muszę oczywiście te grafiki przenieść pod spód, pod czaszkę. Jesteśmy przy efekcie końcowym, gdzie dodałam jeszcze małe atomy, takie jakby cząstki. Zrobiłam to w Procreate, używając specjalnego pędzla, ale w Canvie można też poszukać po prostu podobnej grafiki w Elements. Front jest gotowy. Focal point to grafika z kolorową czaszką. Jest to kompozycja centralna, mamy fajny kontrast, mamy hierarchię tekstu, jest ok. Przejdźmy do grzbietu. W tym celu kopiujemy imię i nazwisko autora, przekręcamy do 90 stopni i umieszczamy centralnie.
Tak samo kopiujemy sobie tytuł. 90 stopni. Musimy zmienić kolor. Ale tak biało to nie będzie. Zaraz to też pozmieniamy. Byłoby bardzo nudno. Druga część tytułu. I też tutaj zaraz przejdę już do gotowego efektu, żeby zaoszczędzić Wam czasu na te moje dostosowywania drobne, bo wiadomo, że w dzisiejszych czasach wszyscy są zajęci, więc nie ma co tracić czasu. Na dole grzbietu jeszcze wklejam logo wydawnictwa, które wydało tą książkę. Tekst już mam dostosowany rozmiar i wszystko, ale jednak jeszcze trochę hierarchii w kolorze bym chciała zastosować, gdyż jest trochę nudno, bardzo się to wszystko zlewa ze sobą. A oto gotowy efekt, proszę bardzo. Lepiej, czyż nie? Grzbiet jest gotowy, zajmiemy się teraz tyłem. Nasza okładka wygląda coraz lepiej. Zaczynamy więc od wprowadzenia pola tekstowego, w którym wkleję tekst. Kolor będzie biały. Zdecydowanie za duża czcionka. Będę mieć dwa osobne pola tekstowe, dlatego że druga część będzie odrobinkę mniejszym rozmiarem czcionki. I następnie tekst chcę ułożyć, wyrównać do lewej. I użyję czcionki Montserrat. Czcionka jest nadal trochę za duża. Zapomniałam jeszcze, że mam takie zdanie napisane drukowanymi literami, które jest powyżej tego bloku tekstu, więc szybko go tutaj dodam. Chcę mieć to w jednej linijce, drukowanymi literami.
Teraz jeszcze dodam drugie pole tekstowe, gdzie będzie trochę mniejszy druk. Wklejam tekst. Kopiuję logo, też umieszczę je też na tyle. I jeszcze tutaj wkleję kod kreskowy wydawnictwa Penguin. Chciałabym, żeby ten tył jednak wyglądał jeszcze trochę ciekawiej, więc to, co zrobię, to idę do Elements, Shapes. Na szczęście Canva mi tutaj dostosowała kolor akurat taki, jaki chcę. Ok, to będzie tło pod jeszcze jedno pole tekstowe. Od razu wygląda ciekawiej, prawda? Tekst, body text i wklejam. I też tutaj trochę przewinę do gotowego efektu, żeby nie tracić waszego czasu cennego. Mam tutaj już gotowy tekst. I teraz to, co bym jeszcze chciała zrobić, to dodać trochę więcej hierarchii w tekście na tyle, więc tutaj po prostu ważne słowa, tytuły to sobie zaznaczę albo pogrubię, albo na inny kolor. Tutaj w tym przypadku na żółto. Tutaj mam tekst, w którym jest też tytuł podany, więc ten tytuł pogrubię, przybliżam, żeby widzieć lepiej.
Jeszcze zapomniałam zmienić tekst drugiego bloku, dlatego tak dziwnie wyglądał. I tutaj jeszcze w tej górnej części tekstu zaznaczę sobie znowu tytuł. I mamy tu też taką frazę, która jest kwintesencją książki, którą też bym chciała zaznaczyć, żeby była łatwo wychwytywalna dla oka odbiorcy. I od razu cały tekst wygląda ciekawie, a nie jest to nudna, zlewająca się razem bryła tekstu. Dostosowuję trochę barcode, chociaż wiadomo, że barcode musi, jeśli używamy template, to musi być w konkretnie odpowiednim miejscu, tak jak nam pokazuje template. I taką okładkę zapisujemy jako PDF for print. Dobrze jest zrobić flatten, żeby uniknąć niespodzianek czasami nieprzyjemnych. I wybieramy CMYK, czyli for Professional Printing. Klikamy download. Gotowe. A więc nasza okładka jest gotowa. To tyle na dzisiaj. Jeśli nauczyłaś się czegoś nowego, kliknij like i subskrybuj mój kanał, by nie przegapić kolejnych videos. Polecam też dołączyć do mojej grupy na Facebooku, która jest o publikacji od strony graficznej i ogólnie grafice. Tymczasem trzymajcie się, pa pa!